Witam wszystkich. Tym razem to będzie film z serii Spodziewaj się niespodziewanego. Pamiętacie Seata, w którym naprawiałem zawieszenie? Ten sam. Jak ta naprawa się skończyła? Skończyła się dobrze poza jedną rzeczą. Klient wrócił z informacją, że w zawieszeniu mu nadal coś stuka. No więc, jak każdy, kto trudni się naprawami tego typu rzeczy, najpierw posłuchałem, co stuka i jak stuka. Przejechałem się tym samochodem, posłuchałem. No i był to dźwięk dość metaliczny. To nie było stukanie gumy rozbitej, tylko to było walenie metalu o metal. No więc, co może walić metalem o metal w takim zawieszeniu w samochodzie? No pierwsza rzecz, którą, rzecz, która mi przyszła do głowy oczywiście, no to, że coś z poduszką amortyzatora. Może jest pęknięta, nie zauważyłem. Może łożysko się rozpoławia i w czasie, gdy pracuje, uderza metal o metal. No ale kupiłem poduszkę, kupiłem łożysko, są nowe, złożyłem i okazało się, że nie. No to kolejna rzecz, oglądanie sprężyny. Jeszcze raz rozbieranie, oglądanie, czy ona nie jest gdzieś pęknięta, nadłamana, nadszczerbiona. No nie, ale dla pewności pojechałem na szrot, kupiłem drugą sprężynę, założyłem, złożyłem. No i okazuje się, że usterka nie ustąpiła. Nadal stuka. No więc, jak już zwątpiłem we wszystkie możliwe przyczyny, które są jakby prawdopodobne, postanowiłem rozbierać to po kolei i oglądać każdą śrubkę z osobna, żeby wyeliminować potencjalną przyczynę. No i powiem Wam, że znalazłem przyczynę. Przyczyna jest prozaiczna. Kosztowała mnie wiele pracy, ale w końcu ją znalazłem. Ktoś, wymieniając klocki hamulcowe, zerwał gwint prowadnicy zacisku hamulcowego. I teraz tutaj ten gwint się bardzo fajnie trzyma.
Gdzieś tu mam drugą prowadnicę, ale nie chce mi się jej szukać. Aha, chyba już wiem, gdzie mam. Wkręca się, wszystko jest fajnie. Natomiast w tym otworze prowadnica się nie wkręca. I na każdym dołku ta prowadnica trzymała to, żeby to się nie przesuwało w górę, w dół, ten cały zacisk hamulcowy. Natomiast na tej ona wyskakiwała na dołkach, jeszcze jak się pojechało trochę, to ona wychodziła z tego i po prostu zacisk z klockami uderzał w jarzmo. Przy każdym dołku. I to stukało. Trzy razy to rozbierałem, żeby znaleźć takie G. Oczywiście najłatwiej byłoby wymienić całą zwrotnicę, no ale trzeba wymienić łożysko, trzeba pewnie będzie, trzeba byłoby też wymienić sworzeń, no bo jak już się go wybija, no to trzeba <laughs> wstawić nowy, no bo po co stary, który się rozpadnie. Ale dla samej prowadnicy zacisku hamulcowego, która tylko ma utrzymywać ten zacisk, żeby on się mógł przesuwać na niej. Ona go nawet nie trzyma, żeby przy hamowaniu jakiś opór stawiała, bo i tak klocki się opierają o jarzmo, a nie zacisk, więc zacisk tylko ma na tym chodzić. No więc przegadałem z klientem tą sprawę i uznaliśmy, że nie będziemy wymieniać zwrotnicy, łożyska i sworznia, tylko ze starego wiertła, które jest zrobione z dość twardego materiału, pewnie tak twardego jak ten, dorobię tą prowadnicę. Teraz dlaczego postanowiłem dorobić nową, mimo faktu, że tu gwint jest dobry? No bo gwint tutaj ma dziewięć milimetrów. Jego kształt wskazuje na to, że jest to gwint raczej zbliżony do gwintów metrycznych niż do jakichś drobnych gwintów. W związku z tym w zwrotnicy nagwintuję gwintownikiem F I dziesięć metrycznym i dorobię taką prowadnicę o średnicy zewnętrznej, ona ma tutaj dwanaście milimetrów.
Nawet nie całe. Z końcówką nagwintowaną na fi dziesięć. Te w ten sposób uniknę wymiany zwrotnicy łożyska sworznia. No i na końcu robienia zbieżności, bo jak to dorobię, to zbieżność pozostaje niezmieniona. To do dzieła. Prowadnica ma jedenaście milimetrów długości gwintu i czterdzieści dwa milimetry powierzchni roboczej, na której przesuwa się zacisk. Więc teraz z tego wiertła, aha, wiertło ma tutaj dziesięć z groszami, natomiast w grubszym miejscu ma trzynaście. Więc o ile to, ta powierzchnia jest prawie ok do nagwintowania, trzeba ją tylko przeszlifować, o tyle tą powierzchnię muszę stoczyć o jeden milimetr, czyli pół milimetra z promienia zebrać. Teraz to, co zrobię, no to najpierw utnę sobie to wiertło na długość prowadnicy, pewnie troszkę dłużej, chociaż zobaczę jeszcze, jak mocno tam zacisk pracuje, jak on przy maksymalnych, przy, przy minimalnej grubości klocków, jak daleko wychodzi, bo też nie chciałbym zrobić ani za długiej, ani za krótkiej, dlatego, bo to, co jest ważne, tutaj jest wejście na klucz sześciokątny, to jest klucz siódemka. Natomiast ja no, w tym wiertle to czegoś takiego nie dorobię, będę musiał dorobić na zewnątrz sześciokąt albo czworokąt, żeby można było to wkręcić i docisnąć. No i w związku z tym chcę zobaczyć, czy, czy tu na końcu mogę sobie zostawić te cztery pięć milimetrów na zrobienie sześciokąta, czy będę musiał to zrobić troszeczkę dłuższe. Boję się, że jak zrobię dłuższe, to tam jest korek zabezpieczający przed dostaniem się brudu do tej prowadnicy. No i jak będzie dłuższe, to przy minimalnej grubości klocków może ta prowadnica ten korek wypychać. A tego chciałbym uniknąć. Zobaczymy, czy brzeszczot da radę. Utnę tak z milimetr dłużej. To mi akurat nie przeszkadza. Dobra, mam sobie spokój z brzeszczotem.
Ucięte. Dłużej z każdej strony, żeby było z czego zbierać. Przetoczyłem końcówkę na gwint. Zrobiłem na niej też stożek z przodu, żeby łatwiej się narzynkę nakładało. Ona ma dziesięć i pięć setnych milimetra, więc już powinno się dać naciąć gwint na tym. No i teraz to spróbujemy naciąć. Jak równo naciąć gwint na takim elemencie, narzynką na tokarce? Najłatwiej podjechać stołem, bez żadnego noża. Stół jest idealnie prostopadły do wrzeciona i przyłożyć narzynkę z obudową. Oczywiście to nie będzie igła idealnie, ale w ten sposób kręcąc można naciąć gwint najlepiej, jak to się da zrobić ręcznie. Najważniejsze, żeby zacząć. Już zacząłem. Teraz to wykręcę, włożę w imadło i skończę. Gwint dorobiony. To jest ze dwa milimetry dłuższe, ale tam jest miejsce akurat na to, żeby to było dwa milimetry dłuższe. Nie ma miejsca na to, żeby było centymetr dłuższe, żeby się dało na przykład nakręcić nakrętkę od drugiej strony, bo tam będzie klocek hamulcowy. W związku z tym nie mogę tego zrobić w taki sposób, że zrobić jeszcze dłuższe i dać nakrętkę. No tylko muszę zrobić to odpowiednio, odpowiedniej długości. dwa milimetry to jest na tyle mało, że nie będzie to jeszcze o klocek jakby zahaczać, więc wolę mieć trochę dłuższy gwint niż krótszy. No i teraz obrabiamy średnicę roboczą, na której będzie chodzić zacisk hamulcowy.
Jest?
Jest.
Dobrze?
dwanaście i jeden. I będziemy to teraz papierem szlifować. Czy papierem będziemy szlifować, jak to odwrócę i jeszcze zjadę do końca, dlatego, bo to jest dopiero połowa. No teraz dorobić jeszcze tylko sześciokąt na końcu albo kwadrat, żeby było jak to dokręcić. No i mam kolejną niespodziankę. Oczyściłem to, przygotowałem sobie gwintownik F I dziesięć na główce do wiertarki z końcówką do S D S a, żebym tu mógł założyć rurkę ze śrubką, z przedłużką i po prostu to nagwintować, bo tutaj mam ramię do gwintownika, by mi o to zahaczało, więc musiałem wyjechać ponad uchwyt na amortyzator. Ale okazało się, że ktoś, kto to robił, zorientował się, że to urwał i już to nagwintował na F I dziesięć. W prowadnicy zostawił stary gwint, a otworek nagwintował metrycznym gwintem dziesiątką. Nawet nie musiałem przedłużki zakładać. Ręką to przetarłem, bo to było tylko lekko pordzewiałe. Przeszło. Ten otwór jest krzywo nagwintowany i z tym już nic nie zrobię. Musiałbym to przewiercać równo na jakimś, na wiertarce stołowej i gwintować na F I dwanaście, ale no dwunastka byłoby ciężko.
Bo po pierwsze ścianka już by mi się tutaj zrobiła strasznie cienka, a po drugie tam bym nie miał rantu, tylko gwint byłby na prowadnicy o średnicy dwanaście milimetrów, czyli po prostu zakleszczyłoby się na końcu gwintu przy wkręcaniu. To też byłoby do, do zrobienia, można by było tak zrobić, no ale skoro tu już mam nagwintowane, to nie muszę niczego robić, tylko wkręcić prowadnicę, ale przedtem na niej zrobię sześciokąt na założenie klucza. Dziesiątki lub jedenastki, myślę, że dziesiątki. Przykleję sobie od góry nakrętkę, szóstkę, na kluczyk dziesiątkę i będę wiedział, jak spiłować. Dobrze, teraz żeby to jakoś wyglądało, jeszcze cały ten rancik, który jest tu, zjadę na tokarce. Natomiast sześciokąt pod śrubkę, pod kluczyk dziesiątkę już mam, zaraz sprawdzimy, czy pasuje. Dziesiątka pasuje.
Nie, nie jest igła, ale jest wystarczająco dobre, żeby na to założyć klucz w dziesięć milimetrów i przykręcić do zwrotnicy. No i składam to teraz na smar wysokotemperaturowy, miedziany z elementami jakiegoś tam grafitu. Mam taki fajny smar. To jest smar w postaci pasty. Tyle na temat. Teraz jeszcze Wam pokażę, jak to się wkręca.